Co jest grane, panie Mariuszu?
Co pan tam znowu usłyszał?
Niedawno oglądałem wywiad z Elonem Muskiem. Kiedyś poświęciliśmy cały program Elonowi, a dzisiaj w zasadzie występuje w nowej roli jako wysoki przedstawiciel amerykańskiego rządu. I w tym wywiadzie Elon Musk mówił, że jest przerażające to, co odkrywają w dokumentach, badając działalność poprzednich administracji, głównie Bidena. Wtedy marnowano po prostu ogromne ilości pieniędzy przez bezmyślność, niekompetencję, nieuczciwość. Zresztą pewnie porozmawiamy o tym za chwilę. To jest dla mnie po prostu trochę niewyobrażalne, że w demokratycznych Stanach Zjednoczonych, państwie, które ma no, takie tradycje pilnowania się wzajemnie, dochodzi do takich sytuacji. To nie jest jakaś dyktatura. No ale przejdźmy do konkretów. Rząd Stanów Zjednoczonych kupował masę rzeczy, z których nie korzystał. Musk podaje tutaj konkretne przykłady, na przykład licencje komputerowe, licencje na oprogramowanie, na korzystanie z mediów. Było ich dużo więcej niż w ogóle pracowników administracji. Dwa miliardy dolarów wypłacono sfingowanej organizacji pozarządowej za niepotrzebne urządzenia. Jak do tego podchodzić, panie Mariuszu? To jest bałaganiarstwo, ukryta forma dotowania zaprzyjaźnionych firm, czy, czy po prostu bardziej skomplikowana, ale jednak kradzież pieniędzy?
Tak jak w tym wywiadzie Musk, z tego co pamiętam, mówił, dwadzieścia procent to złodziejstwo, osiemdziesiąt procent to niekompetencja i tego typu powody. Jest to zawsze kombinacja tych dwóch czynników. Tylko możemy dyskutować, ilu tam było złodziei, a ilu ludzi głupich, niekompetentnych. Podejrzewam, że podobny schemat jest wszędzie.
No ale skala tej niekompetencji jest po prostu przerażająca, bo zawsze się znajdzie jakiś ktoś, kto nie wy- wykonuje swoich obowiązków, ale ilość tych przykładów jest po prostu bardzo duża. Ja sam kiedyś pisałem artykuł o pewnym Węgrze, który miał ciekawy sposób na, na zarabianie, właściwie na oszukiwanie ludzi. To jeszcze było w czasach, kiedy no, internet nie był taki rozwinięty. On miał książkę teleadresową, wysyłał do polskich firm naprawdę dziesiątki tysięcy faktur po prostu do opłacenia na jakąś drobną kwotę za jakąś wymyśloną usługę. No i proszę sobie wyobrazić, że część tych faktur mu faktycznie płacono, bo ktoś w księgowości firmy nie sprawdził, czy taka usługa została wykonana, czy nie. Zarobił na tym całkiem dobre pieniądze, co prawda ostatecznie wpadł i wylądował w sądzie. No ale panie Mariuszu, jak można w rządowych, publicznych pieniądzach takie rzeczy przepuszczać?
Właśnie w rządowych, publicznych pieniądzach będzie najwięcej takich rzeczy, bo jak pan, pan swój biznes, to pan go pilnuje, bo ma pan interes go pilnować. To tak jakby panu sąsiad powiedział, idź popilnuj mojego ogródka i pan widzi, że przylatują jakieś ptaki i wydziobują. Będzie pan za nimi biegał cały dzień?
No jak lubię sąsiada, to może pobiegam. <laughs>
No nie wydaje mi się, że, żeby ktoś specjalnie chciał biegać i pilnować cudzych.
Powiedzmy sobie jasno, żaden rząd na świecie nie ma własnych pieniędzy. On ma tylko cudze. Więc tak naprawdę pójdzie pan jeszcze i wyrwie z jego ogródka sobie najfajniejsze jabłka, marchewki i tak dalej i przeniesie do swojego ogródka. Bo w sumie jak nawet pana złapią, to i tak nic nie będzie, a i tak nikt pana nie złapie, o czym świadczą właściwie wszystkie rządy i afery na całym świecie. Niech pan sobie sprawdzi, ilu polskich chociażby urzędników poszło fizycznie do więzienia. Ja mówię o realnych rzeczach. I może się okazać, że każdy myślący człowiek powie, ty, jak mam kraść, to tylko w rządzie, to tylko na urzędach, bo to jest najbezpieczniejsze. Szanse złapania są najniższe, korzyści są najwyższe, a dookoła mnie wszyscy dokładnie tak czynią. Ci, co tam nie kradną, to po prostu pewnie są jakimiś wyrzutkami, degeneratami, jakby jak co, pracujesz tam i nie ukradłeś nic, no niemożliwe. Czyli jak coś nie jest twoje, zyskujesz na tym w cudzysłowie, jak sobie to przywłaszczysz, ukradniesz, jeżeli powiemy to już dosadniej. Na całym świecie ludzie tak robią, ryzykują zwolnienie z pracy, więzienie, wstyd i tak dalej, ale to robią. Zresztą niedawno miałem taką rozmowę w jednej firmie, rozwiązano problem brakującego wszędzie papieru i tak dalej. Powieszono kartkę, że jak nie, to po prostu przestaniemy dawać i podcierać się, brzydko mówiąc, własną koszulą. I nagle przestało ginąć. Do tej pory, jakby nieważne ile pan tam powiesił, wszystko zniknęło. Mówimy tutaj o rzeczy, która nie jest cenna. To nie jest papier toaletowy w komunizmie, że za to była świetna łapówka w ogóle. <laughs> To akurat nawiązuje do naszej audycji o Gierku. A jednak dzisiaj, teraz, dwudziesty pierwszy wiek, ktoś naprawdę to robi. Ponadto no, trzeba pamiętać też, jak wybiera się rządzących i jak rządzący wybierają swoich pomocników, urzędników. Więc cały ten system właściwie niemalże wymusza na tym, żeby był po prostu w jakimś stopniu, no tylko kwestia jest w jakim, no skorumpowany, niekompetentny. Widział pan kiedykolwiek na wyborach, żebyśmy wybierali kogoś na wysoki urząd po kompetencjach? Kiedy w ogóle była taka debata? Kiedy jakikolwiek kandydat był przez to analizowany? No jak ja pamiętam prezydentów Polski, to większość z nich po prostu była kompletnymi nieukami, albo nie tylko nieukami, ale jeszcze kłamcami. Słynny Kwaśniewski, tak, z jego wyższym, w cudzysłowie, wykształceniem. Oczywiście nie miał żadnego i nie ma żadnego wykształcenia. O takich ludziach mówimy. Jeżeli ktoś jest taki głową państwa, to kto będzie jego podwładnym? Kto będzie jego pomocnikiem? Podobne lubi podobne. Wcale mnie nie dziwi to, co pan opowiada i wcale mnie to nie oburza. W zasadzie, no przecież jak mogło być inaczej?
I to już był koniec, proszę Państwa. Koniec tej części audycji, ale zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka audycje kropka com kropka pl, gdzie można odsłuchać pełną wersję. Zachęcamy też do komentowania. Czekamy na Państwa opinie, uwagi. Do usłyszenia.